Nie wiem. Wiem, że jesteś zjebany, nie przejmuj się, każdy już o tym wie, nie przejmuj się nic.
Szkoda, że dzisiaj środy nie ma, kurwa. No i chuj, jestem zjebany.
Ja pierdolę, nie doczekał
Chuj.
Ale ty jesteś gorzej, kurwa.
się.
O, gorzej, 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 kurwa.
Dobra, Pitra, bo low kicka na river, wiesz.
Dobra, zamknij pizdę, bo się zaraz poczujesz, cwelu.
Weź go nie wyzywaj, bo już go życie wyzywa, kurwa, także to chuj.
On życie go, o kurwa, pogoda.
Weź, kurwa, bo... Hey, wake up.
Coś mnie kupuje.
Kanał zostanie <laughs> usunięty za pięć minut.
Kanał zostanie usunięty za pięć. Co wy odpierdalacie?
E.
Dobrze,
Pojebany.
A w.
K W!
Łodzi kanał zostanie usunięty.
<laughs>
No co?
O...
Mówiłem, że usuwam.
Mówię, że nie ma psychy.
No po co mamy grać w F F L-ach?
Właśnie. Co to za F F L?
<laughs> Jakie kurwa łby.
Ta kurwa Kunegunda, kurwa, H W D P,
Ja pierdolę, co on odpierdala, co?
Nie mogę.
Ja pierdolę. Jakieś kurwa nonamy, ja tu jestem tylko znany, kurwa.
To co, lecimy już na Discorda, czy jak?
Nie.
Cofłeś to, czy co?
Będziemy siedzieli na kanale publicznym Unlimited.
No, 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 jasne.
<laughs>
Powie mi ktoś.
Zbieraj ekipę, bo szykuje się długa edycja.
A H W co pięć minut i, i co pięć minut będzie każda osoba. Jakie kordy? No T, T, T i T, no nie? I nagle mamy kurwa sto pięćdziesiąt osób w gildii.
No jak? <laughs>
A, z osiemnastu zrobi się sto.
Nie, nie, nie wierzę w to.
Chłopaki, biłem, co jest kurwa?
Też jestem.
Ale chłopie, bez lagów wszystko zajebiście działa, kurwa, to mi się podoba.
A, teraz tak.
O kurwa jestem. No i chuj.
Aha.
Ej, może ej, zbierać szafę grającą? Może to będzie na ten.
Ej, dobra, straciłem konto na Only P V P.
Slash napraw premium.
O.
Napraw kurwa mózg.
Też zamknij pizdę.
Dobra, dawać kordy, kurwa.
Ja mam kordy kurwa plus minus czterysta pięćdziesiąt na
Kordy są takie, że chuj ci na chatę.
O kurwa, wszyscy rangi pokupowali.
minus dwieście sześćdziesiąt sześć.
Oj, lagi, pierwsze lagi.
Ile? Minus czterysta pięćdziesiąt na ile?
Minus dwieście sześćdziesiąt sześć.
No ty tepaj zaraz do mnie, Mirroneq. No i co?
No i gówno, i zaraz będziesz se siedział sam na kanale, kurwa. <laughs> Tak jak w szkole w sumie.
Ej, kurwa, grozisz mi, czy kurwa chcesz mnie pocieszyć?
Pocieszyć.
Ile to ludzi, kurwa, biega?
<gasps> O kurwa.
Chodź tu! Zajebałem!
O jebany. Patrz, topki nie masz. Ile dostałeś?
Patrzę, patrzę. Kurwa, jebłem.
<laughs> I chuj, i tyle stop. Nie.
No.
Ja pierdolę, wypierdoliłem się, dwa serduszka cwelowi zostały.
Nie wiem, tu kurwa żelazo nie dropi, co jest kurwa?
Miałem trzy sztabki.
Powiem ci tak, Pitra, jak ja zobaczyłem siedem chłop, siedem chłopów, które biegną za mną, to już wolałem zlogać, niż im oddać fraga.
Zajebałem.
A, może tak.
Zajebałem kolejnego.
Tak.
Zajebałem trzeciego.
Mirroneq ile ranku?
To jest system.
Nie wiem.
No.
tysiąc sto dwadzieścia jeden.
Topkę będziesz miał.
To masz...
Zrób se
Co jest
Ej,
screena.
kurwa?
Weź się odmutuj.
połączyć się nie mogę, co jest?
Odmutuj się o tym.
Czemu nie mogę się zalogować? A, bo to...
Najgorsze jest to, jak ci brakuje trzydziestu punktów do...
Kurwa, lognął. Lognął. No co za kurwa.
Mi też log lognęło trzech typa.
On zaraz przyjdzie, no chłopaki, co tam, jak tam edycja?
O, wbiłem, jest, kur...
Nie, nie wbije.
Zaj zajebałem.
Ty, to Ender Chesta odkładałem przecież, co jest? Kit.
Ender Chest jest wyłączony podczas P V P, nie? Dostałem.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Mało mam.
Uciekaj tu przez środek.
Kurwa, pomóż! Mam mało!
Uciekaj, mówię ci, uciekaj.
Zaraz mi jebnie.
Zajebałem.
Jest tu żelak jeden.
Trzech.
No, kurwa, podpalił mnie.
Odsuń się, odsuń się! Uciekaj. Woda, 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 uciekaj! Wodę ci tu wylałem.
Dobra, czekaj! Bo jebnę.
Uciekaj.
Uciekam. Spierdalamy.
Bloki pod dupę. Ja mam w chuj H P jak coś. Ucieknij przede mnie. Kurwa.
Zajebałem. Plus dwadzieścia siedem. Tak, to ja wytnę.
Ile ma ty masz ranku, kurwa?
Yy, tysiąc sto osiemdziesiąt.
Kurwa, ja mam tysiąc siedemdziesiąt trzy. Teraz kopuję się mi chyba na łeb. Nie.
Dobra, nie wiem.